Jezu, ciężkie, ale ciężkie, ale ciężkie, ale ciężkie, ale ciężkie. Tak żeby wam adresu nie pokazać. Chociaż to w sumie adres to jest nieistotny. A, dobra, już wzięłam. Patrzcie, co ja tu mam. Dostałam prezent od Acdecho. Słuchajcie, taki prezencik dostałam. I teraz patrzcie, ja specjalnie przy was, specjalnym nożem od Echo. Tutaj. Tutaj ciach leci. I tu ciach. Okej. Dostałam od Echo. Tak. Dostałam prezencik od Echo. Nie, tu nie ma. <laughs> A, prawie bym w oko się dziabnęła. <laughs> Dobra, czekajcie, papierek mamy ze sobą. Patrzcie, jak ładnie spakowane. Patrzcie, jak ładnie spakowane. No to teraz dziękuję. No to teraz kompa już w ogóle trzeba zamawiać czym prędzej. Dobra, delikatnie, żeby nie uszkodzić, żeby nie uszkodzić. Tu się ładnie rozkleja, tam się ładnie... <laughs> Echo, jak to się stało, że my nie kumple jeszcze? <laughs> Kolor jaki interesowny! Nagle wszyscy mnie widzą! Tak, wszyscy mnie widzą! <laughs> Czekajcie, czekajcie. Tak. Tak. Dobra, idziemy dalej. Od trochę mikrofon. Boże, jakie to ładne, ano fajne prezent. Okej. Tak. Luna też się zainteresowała. Dobra. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. I pyk. 1 terabyte. Jet black. Co to jest? Z tej będzie lepiej widać. Patrzcie, widzicie? Ja tu mam. <laughs> Fajnie. Ej, wiecie, że to jest moje pierwsze PlayStation w życiu? Nigdy nie miałam swojego. Naprawdę.
Też chcę takie prezenty. O. Oj, ale będzie ogrywane w przyszłym tygodniu. O Boże, akurat wrócę ze szkoleń. Będę młocić od rana do nocy. Kochanie? Nie, nie ma w przyszłym tygodniu. <laughs> Postaram się wstawać, wiecie, z samego rana i będę siekać po prostu live'y na playaku. W ogóle nie wiem, jak to skonfigurować jeszcze, to będziecie musieli mnie nauczyć. Wiem, że pierwszy ten nie mogę na live'ie odpalać, żeby konfigurować, bo za dużo danych się podaje. To mi już Gert powiedział. Nóż do ściągania skalpów z głowy. <laughs> Ale to nie jest koniec niespodzianek, bo tam w środku są fajne rzeczy, jeszcze nie wiecie. Ja już wiem, ja widziałam, na zdjęciu widziałam. A jeszcze mam. Ja to mam szczęście. Na otwarcie. Tak. Raz. Robi tak, dokładnie tak. Kabelek sobie wezmę. Ejku, no właśnie to nie wiem, że najfajniejszą rzeczą w otwieraniu prezentów jest odklejanie nalepek różnych. Tak. Konsola jest oczywiście przetestowana, sprawna i w ogóle suwa. Super. Wysuwa się, tak. Ale fajnie, że tą do ścian, tą taśmą, bo bardzo łatwo odkleić. Bardzo lepiam sobie słuchawki. <laughs> To diabelstwo! Ej! Oddawaj słuchawkę. Cholera. Plątałam się. Jak coś ważnego nie czyta. Wnioskuję o posadę moderatora. Znaczy jest moje stanowisko takie, że ja już tak działałam, że moi top donatorzy mieli moderatora. Ja bym chciała, żeby top donator nie był moderatorem, tylko żeby był po prostu bardzo mocno rozpoznawany na czacie i bardzo mocno doceniany jako ktoś, kto mega wspiera kanał, nie? Natomiast bycie moderatorem nie jest niczym przyjemnym, ani niczym specjalnie jakimś... Po prostu jest ciężka praca i teraz jak przychodzą różni ludzie na kanał, no to moderator jest od modzenia, a nie od... Po prostu, rozumiesz, że jak nie jesteś moderatorem, to masz więcej, możesz korzystać, które to jest ten. Jakby też nie chcę nikogo do siebie zrażać, że potem na przykład zabiorę mu moderatora i się obrazi czy coś, bo ja już to przerabiałam. Dobra, tutaj mam jakiś poradnik. Witamy w cudownym świecie gracza PS4. Ja tutaj, wiecie, ja to zrobię tak, że Echo w ogóle trzeba dopisać do sprzętów, co jest od Echo. No bo i mikser jest od Echo, i mikrofon jest od Echo, i teraz jeszcze konsola jest od Echo. Tutaj mamy kabelki, spójrzcie, tutaj o, takie o kabelki są. Słuchajcie, ja jestem dziewczynką, o kabelkach się nie znam, ale myślę, że sobie z taką ilością kabli sobie poradzę. Teraz, a, to takie tu. Okej. Okay. Czekajcie, zaczniemy od tego, co ładniutkie. Tu na też jest jeden pad. Okej, czekajcie, pokażę wam pady. Teraz konsolę trzeba wyjąć. <laughs> Chwila, chwila, chwila. Dobra, czekajcie. Tak, żeby nie było spoileru, nie? Spoilera. Bo to są dzieła sztuki, słuchajcie. Teraz dwa małe dzieła sztuki chciałabym wam pokazać. Jeden jest w kolorze czerwonym. Ja tu miałam taką miotełkę, kochani. Mógłbyś podać mi tą miotełkę? Patrz, jaki mam sprzęcior. Widzicie? To ja tutaj jeszcze tylko, wiecie, odkurzymy ładnie. Nie wiem, czy nie wykluczy koloru. Ogólnie to jest zielony, żeby was... Może być na kamerze nie widać, ale jest zieloniutki. Fajny. To też naciska? No, jeden padzik jest... Kurde, to nie widać. Może na bieg nie będzie widać. Tego będzie mało widać kolor.
Jak fajnie. Jeden jest zielony. Czekajcie. A drugi nie widać, no właśnie. Na zdjęciu lepiej się będzie prezentował. Tylko ja mówiłam, kamera kłamie. A nie mówiłam. A, jeżeli ktoś jest ciekawy, jak wygląda ten pad dokładnie kolorystycznie, to on jest na grupie, na fanpage'u, na grupie Paladins. A teraz drugi. Drugi, również od Echo, tutaj specjalny, patrzcie. Ten jest bardzo podobny do tego. Obczajcie. Ciach, mam już dwa dedykowane, obczajcie, jakie fajne. Fajnie, co? Patrzcie. Jeszcze raz ją tutaj, tego trochę jeszcze ten. Patrzcie, jaki ładny. Na Instagram oczywiście pójdą foty, jutro postaram się wam ładne jakieś przygotować. Tył taki, dedykowany, spójrzcie, jaki ładny. Widzicie to? Jaki wypas. Ktoś inny na świecie ma tak zajebiste pady? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, ale zajebisty. No, kawał dobrej roboty, Echo, ci powiem. Dziękuję. To ma akumulatory, trzeba ładować. A gdzie to się wkłada? A co to się otwiera? A co to jest ten duży przycisk? Co to? Bo to się naciska. Do czego to służy? Touchpad? Te pady mają touchpady? O? What? Jak to? Ale patrzcie, jakie mam śliczne pady teraz, widzieliście? To są moje dedykowane urqueenowskie pady. Touchpad, a to... <laughs> Touchpad, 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 Kasia. Dobra. Odpakowaliśmy. Teraz konsola, słuchajcie. Teraz konsolisko, nawet Luna się zainteresowała. Belków. Łapki dają do PlayStation? Naprawdę. Chciałam. Ale śmiesznie. Jeszcze jeden kabelek. Jeszcze słuchawki dał. Nie wiedziałam. <laughs> Okej, wszystko z pudełka ładnie wyjęłam. Konsolę wiecie, żeby nie uszkodzić, bo ja to jestem zdolną dziewczyną do uszkodzenia, do upadania, upadków. Żeby nie było, że ściema. PS4. Proszę, proszę. Ładniutkie. Mam jakieś miejsce znaleźć. Jako komputer.
No, ja się dalej sama tykać nie będę. Jeszcze raz chciałam podziękować z tego miejsca mega, mega mocno. Będą streamy z PS4, z PSA, tak, oczywiście, już od przyszłego tygodnia zaczniemy. Od przyszłego tygodnia już zaczniemy. Jeszcze raz bym chciała wam pokazać pady, jakie są fajne. Jeden, drugi jest prześliczny. Szkoda, że, bo to wiecie, bo to jest zielony, więc on jest wykluczany dosłownie przez... Może zmienię kamerę. Bo chciałabym wam pokazać. Filtrowanie koloru może wymyślić filtry. Może włączę filtry. No też nie widać za dobrze, dobra, czyli to nie ma znaczenia. Ciężko będzie wam pokazać, jaki to jest kolor. Ciężko. Nie ma szans. Nie pokażę. On tutaj wygląda jak czarny, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że to jest taki emerald ciemny, zielony. No śliczny jest. Kolejny mój ulubiony kolor, bo ja bardzo lubię emerald. To wszyscy wiecie. W ogóle ale śmieszna struktura to ma. Tutaj z tyłu. Fajne. Fajnie, fajnie. Fajnie. Dziękuję jeszcze raz. Panie, dziękuję.